Cześć, nazywam się Marcin Rojek, trenuję kickboxing siedem lat. D F N sześć jest to dla mnie wspaniała przygoda i super okazja, żeby zaprezentować swoje umiejętności szerszemu gronu. Miałem przyjemność sparować z moim rywalem. Wiem, że pochodzi z dobrego klubu, więc spodziewam się mocnej głowy i ostrej wymiany.
Marcin Rojek, lokalny zawodnik, walczył już dla naszej federacji, jest z naszego miasta, więc myślę, że będzie chciał się pokazać z najlepszej strony.
Dragon Fight Night sześć, szesnastego lutego, hala sportowa w Tłuszczu.